Witam moi kochani. Dzisiaj na planie znanego serialu Wesela z piekła rodem w Nadarzynie w Strzeniówce. Jeszcze żeśmy nie zaczęli nagrywać, ale już niedługo zaczynamy. Nie jest dużo osób. Może uda mi się z kimś dzisiaj porozmawiać. A ogólnie dzisiaj jest piękna pogoda, jest gorąco, dobra sceneria. Nie ma żadnej chmurki, ciepło. Polecam wyjść na dworek, może na jakiś spacer, jeśli nie jesteście na żadnym z planów. I do zobaczenia i usłyszenia. Jesteśmy na planie Wesela z piekła rodem, jest ze mną Tadzio. Tadziu, co powiesz o dzisiejszym planie?
Witam Was serdecznie. No, fantastyczny plan.
No jest Grzesio z tyłu.
Mamy dookoła przepiękne kobiety, a jeszcze tak pięknie ubrane, no, że aż drżą mi ręce i w ogóle <laughs> cały drże.
No i co tam jeszcze powiesz?
Poza tym dobre jedzenie. No i co? A przede wszystkim, ale przede wszystkim jest Wojtek, a jak on jest, to jest wesoło i fajnie.
Co, co, co dzisiaj będzie na planie? A powiedz mi, jak sądzisz, co dzisiaj będzie do jedzenia na planie?
No myślę, że na pewno homary i no, to podstawa, nie? No, no i na pewno kawior, kawior, no obowiązkowo, obowiązkowo tak.
Kawior będzie? O, kawior. A jakiś pasztecik z zająca?
Może być, może być. Zaraz zerknę, chyba jest.
Jest, tak?
Tak, zdaje się, że jest.
Chodź, przejdziemy się tam może dalej.
I przepiórki, przepiórki.
Chodź, przejdziemy się tam dalej, zobaczymy, co tam, co tam jest ciekawego. No i co tam powiedz mi o tym planie?
Pięknie, ale musimy wejść tam na salę, tam gdzie są stoły zastawione. Chodź, pokażemy, czym są stoły zastawione.
Tak, tak. Tak jak mówisz? No to chodź. Chodź, idziemy.
Mówiłem, że przepiórki, kawior.
Tak mówisz?
O, zobacz. Zobacz, proszę, pokaż, pokaż ten stół.
Nie no, pewnie, że tak.
Widzisz?
A to, a to...
Dzisiaj na bogato, na bogato.
Dzisiaj, dzisiaj na bogato jest, tak?
Tak, na bogato.
Wrócimy do Państwa jeszcze dzisiaj.
Wrócimy do Państwa.
Witam moi kochani, nadal na planie Wesela z piekła rodem. Tym razem ze mną mój przyjaciel i kolega Janusz.
Bardzo mi miło, bardzo mi miło.
Powiedz mi, Janusz, jak tam na planie dzisiaj jest?
Słuchaj, jest fantastycznie, bardzo miła atmosfera, wspaniałe jedzenie.
O, smakowało Ci dzisiaj jedzonko?
Tak, tak, oczywiście, jedzonko. Wziąłem sobie wegetariański obiadek.
Okej. O, a co to było?
Tak. E, to były pulpety z brokułu.
Pulpety, dobre jedzenie?
Dobre, nie narzekam.
A powiedz mi, gdzie w ogóle się znajdujemy?
E, słuchaj, znajdujemy się w Nadarzynie.
A myślałem, że Strzeniówka.
Tak, to możliwe.
Tak.
<laughs> Ja uogólniam nazwę.
Mhm.
Jest bardzo sympatycznie.
Na razie nie jesteśmy jeszcze tak bardzo zmęczeni. Zrobiliśmy kilka scen, pozostałe bodajże cztery.
O, wow!
Mam, mam nadzieję, że dotrwamy do końca w dobrej kondycji.
Wow, wow, wow. No to nieźle, nieźle. A powiedz mi, jutro też jesteś? Bo jutro też chyba tutaj jesteśmy.
Tak, jesteśmy jutro również. Zbiórkę mamy o godzinie ósmej i będziemy dalej walczyć.
Mhm. A powiedz mi, czym na co dzień się zajmujesz?
Słuchaj, ja jestem generalnie piosenkarzem estradowym oraz gitarzystą.
O!
Tak, już też na basowej, na elektrycznej, na, na akustycznej.
A na gitarze basowej grasz? Mhm.
Właśnie teraz w czerwcu szykuję się do występu w telewizji, pod koniec czerwca.
Mhm.
I z braku zajęcia, to znaczy, jak wiesz, z powodu pandemii odwołane są wszelkie koncerty i tak chwytam się różnych zajęć, aby sobie zarobić na struny.
Jasne. A powiedz ty mi, jak odnajdujesz plany zdjęciowe, filmowe w czasie pandemii?
Ja co prawda od niedawna pracuję na pla...
Chodź, przejdziemy się może kawałek tam dalej.
Okej, oczywiście. Ja co prawda nie da, nie, niedługo pracuję, to jest moja, zdaje się, piąty plan, o ile mnie pamięć nie myli.
Mhm, jasne.
Byłem już robotnikiem, byłem robotnikiem żwirowni, byłem robotnikiem w papier, takim serialu, nie, w filmie Marzec sześćdziesiąt osiem, byłem kontrabasistą.
O! O! A to jakiś plan na czasie, bo y, mam dużo kolegów i znajomych, którzy też y, właśnie uczestniczyli w tym planie.
Tak, tak. Ubrali nas takie fufajki e, robotnicze, czapki.
Mhm.
No i ja żadnej pracy się nie boję, z przyjemnością przystąpiłem do tej pracy. Jak to się mówi, na bezrybiu i rak ryba.
Jasne. I tym y, sposobem kończymy nasz, nasz vlog. Jeszcze chciałbym Cię prosić, żebyś, y, jakby to powiedzieć, y, zareklamował mój kanał y, WOJCIO T V.
Dobrze, na pewno to uczynię. Dziękuję bardzo. Pozdrowienia dla WOJCIO T V.
Rodziców, to gdzie te rodzice? Zginęli? A, to zaszczyt już
Tadziu.
Nieszczęśliwego białego misia, W oczach ma tylko same łzy.
Właśnie zakończyliśmy, moi drodzy, zdjęcia do serialu Wesela z piekła rodem. Jest wieczór, ale jak widzicie, jest piękna sceneria, jest piękny zachód słońca i tym z wami się żegnam i do usłyszenia przy następnej okazji.
To wesele z piekła rodem, pani pana karmi lodem. Cała sala bigos je, a świadkowie z młodym śmieją się.